Witam wszystkich, z tej strony fdsz z rezerwat.net. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować mapę de_clan2fire. Jesteśmy po stronie Tero, respimy się na boisku do koszykówki, lecimy. W prawo, po schodkach w dół, pyk, pyk. To miejsce nazywane jest kwadratem. Jest tutaj kilka skrzynek, jednak pamiętajmy, nie kampimy w Tero, a najlepiej w ogóle. Tutaj jest drabinka, która prowadzi do okien. To miejsce nazywane jest drabinką, oknami, szybami, jak to woli. Wszyscy powinni wiedzieć, o co chodzi. Biegniemy środkową pochylnią. To jest środkowa pochylnia. W prawo. To miejsce nazywane jest łącznikiem, ponieważ łączy bombsite numer 2 z bombsite'em 1, który jest tam za ścianą. Biegniemy na dwójkę. Na dwójce nie mamy zbyt wielu opcji. Możemy się skitrać za skrzynką, na skrzynce jednej, drugiej. I to właściwie by było na tyle. Ewentualnie tutaj może nas ktoś podsadzić. Tutaj widzimy galerię. Dobra, lecimy teraz na jedynkę. W prawo. Tutaj już mamy resp CT, resp antyterrorystów. Bombsite numer 1. Też nie za dużo opcji, ewentualnie za skrzynkami. Tu też można się schować na skrzynkach. Tu i tu mamy wyjście z pokoi. Oba te pomieszczenia są połączone ze sobą. Dobra, teraz resniemy. Jesteśmy na respie. To zagra w kosza, co? Dobra, lecimy. Teraz lecimy w prawo. Znowu. Tylko troszkę inaczej, zobaczycie. O. Wcześniej przebiegaliśmy tędy dołem. Teraz tak, możemy pobiec tędy. Tędy mamy zupełnie inny kąt. Możemy skanować tamto pomieszczenie. I ewentualnie z trochę innego kalibru przez tą skrzynkę. Dla tych, co chcą trochę popodglądać nas. Lecimy w lewo. Jak widać, te pomieszczenia się łączą. I już mamy widok z pokoi na bombsite numer 1. Tu też jest wyjście z pokoju. Resujemy.
I lecimy w lewo. Tędy nie ma co iść, bo dojdziemy, tak jak na początku tłumaczyłem. A tu widać już, gdzie jesteśmy, też tędy biegliśmy. Mapka jest bardzo prosta. Na jej gruzach powstała mapa DCPL Fire. Właściwie w tą mapkę, którą teraz prezentuję, już prawie nikt nie gra, jednak ma coś w sobie i warto ją zaprezentować. Dziękuję wszystkim, dziękuję kompanemu z rezerwat.net za pomoc w realizacji materiału. Do zobaczenia następnym razem.